Poglądy twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry The Witness. Dzisiaj zaczniemy od odkrycia nowych, takich terenowych zagadek, zaczynając od tego tu. Jak wiedzieliście wcześniej, tutaj mieliśmy to i nie mogliśmy tego w żaden sposób zrobić. Domyśliłem się już jak. To trzeba w ten sposób. O. Łapiemy to. I jedziemy w dół. Jeśli nie mylę, w ten sposób damy radę to załatwić. Nie jestem tego do końca pewien, ale prawdopodobnie to zadziała. I żeby mi ten kamień na, na dole nie stentegował wszystkiego. Oczywiście, że on mi wszystko stenteguje. No i się zepsuło. I jeszcze raz. To fajnie. Na górę. To już było blisko. Teraz wiem, że muszę stać tu na końcu. Kiedy mi załapie? Kiedy mi załapie? Ugh. O, już mi łapie, dobra. Dobra. Łapiemy. I lecimy. Oby tym razem nic się nie popitoliło. No, dajesz, dajesz. O, do, dobra, idzie coraz lepiej. Oki. Mamy już to. Czyli mamy pierwszą, pierwszą, no sobie pierwszą z trzech zagadek terenowych, które udało mi się za-, znaleźć i które w miarę działają, znaczy teoretycznie są cztery. A praktycznie to tak i nie do końca. A zaraz wam pokażę, o co chodzi. Sprawdźmy najpierw, jak, yy, ile tu już jest zrobionych yy, na tym słupie, chociaż mi się wydaje, że niewiele. Raz, dwa, trzy. Trzy? A dobra, tu, to tu i to, co teraz zrobiliśmy. To teraz jeszcze jedno, które wiem na pewno, jak zrobić, i trzecie, czwartej nie wiem do końca, jak to ma wyglądać i jak to zrobić, ale jest to w tym samym miejscu, co będzie trzecia. To jest takie jakby rozdzielenie na dwie części, tak jak było w tamtym. O. Tam patrzyliśmy z innego miejsca i mieliśmy, i tu jest bardzo podobnie, ale nie do końca. A, Jezus. Schody mnie wykończą. O, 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 o tu. A!
No tu widać ładnie to. Czy ja muszę z tej strony być? Jak ja to muszę stać? Halo? Halo gra. Ej, wcześniej mi to szło. Jakżem to znalazł, żem kliknął. O, teraz. No nie teraz, prawie teraz. No, bo teraz to wygląda jak pełne kółko, dobra. Nie jakiś taki dziwny owal. Dobra, jest kolejne. Na razie tam nie będziemy szli. Skoczymy tutaj do środka. Tu są dwa. Ja tak nie jestem do końca pewien, jak to ma wyglądać. Gdyż dlategoż, ponieważ. Tu jest jedno. To sobie już nawet możemy ładnie zrobić. Ale z drugim jest problem, bo tu się nie łączy. Ja robiłem takie mini testy, żeby to podnieść. I to teoretycznie działa. To ten la. To zakończenie tam łączy się z tym. Ale robi się inny problem. Jak to połączyć z tym tu? Chyba, że... A, sprytne. Nie wiedziałem, że tak można w sumie. Że to się rozdziela. Dobra, to mamy to. Jednak są cztery. Myślałem, że będą trzy. Bo tego nie da się załatwić. Nie da. Szkoda. Ale nie ma co wybrzydać. Wychodzimy. Nie tędy. Tędy nic nie załatwimy. O, trzeba pójść teraz do tego tu. O, to było, nie. To jest z tego. To nas nie interere. Mm, gdzieś tu. O, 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 o. Ja się bardzo zastanawiałem, jak to zrobić. A się okazuje, że to można tak. Sprawdziłem i w ten sposób się podnosi, a w poprzednim nie chciało, nie wiem czemu. A w sumie walił to jest. A nie, dobra. Już myślałem, że to jest kolejne kółko do zrobienia. Ja teraz mam manię tych zagadek. Tam jest jakaś. Patrzcie, patrzcie. Tu, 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 tu. Jesus. Oj, oj, oj. Mm. A to jak? To na pewno musi być w tym.
O, poszło, dobra, bo tu są trzy i tu są te dwa. Mm. A to będzie proste. O. Aj. To już może być trudniejsze. Tu są cztery. A nie, to też będzie proste. Eee... Chociaż to też się tutaj, jak widać, ładnie by zrobiło. Nie trzeba byłoby tego usuwacza. To będzie problem, bo tutaj nie da się po skosie robić. Chyba że, chyba że to zaliczą jako po skosie. Nie do końca. Tak się nie da. Usuńmy jedno po skosie. To? Nie, to bez sensu. To nie zadziała w ten sposób, bo to musi być pełny kształt. A. Powinny być trzy usuwacze. Chociaż, czekajcie, a gdyby to tak połączyć te dwa, bo to z tym na pewno się nie da. A te dwa, czekajcie, to by było... O! Coś takiego. To by było, tylko trzeba znaleźć teraz, jak to zrobić. Nie, nie tak. Gdy to... O, tak. Poszło. I otworzymy sobie piły w tartaku. Bardzo ładnie. I mogę to, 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 to. Ej, przecież to jest do zrobienia. Czy tak? Nie. Jakoś to trzeba będzie zrobić, tylko może od innej strony. Dobra. O. O, gdy... O, wiem, tak. I co to robi? To się szuwa! Szuwa się! Idę na to. Dążę! Ha! Jestem genialny. A gdzie mnie to wiezie? Matko moja. A nie, to mnie wiezie tu. Bardzo miło z ich strony. Ach, wlazłem. O! Guzik. Znaczy guzik, linijka. O, to jest do kolejnej piły. Czy stąd może dam radę zrobić to świecące? Tam było na dole? Nie dam rady. Kurde. To jak to zrobić?
Hmm, muszę znaleźć jakiś inny patent. Tu są kolejne, tym razem... Eee, fu, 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 fu. A jak to zrobić? To jest dobre pytanie. To się domyślimy za jakiś czas. Znaczy ten sep- Czemu ten separator inaczej wygląda? Nie wiem, ale w sumie chromolić to. Eee, czemu to nie działa? A, a, czyli to... Jak ja to wcześniej zrobiłem, że to niby... Aha. Że tak? Nie. O ciul tu chodzi? Przecież ten separator jest... Nie. No i... Wtedy to jedno gaśnie. Chyba że ja to muszę wszystkie trzy. Eee, dobra. To w miarę ma sens. O Jesus, tu muszę mieć trzy. Jak ja to zrobiłem wtedy w tym fioletowym? A były wszystkie trzy. No, to trochę to bez sensu by było. To tak? Mm. Nie, to w ogóle bez sensu. Hmm. Nie, bo to nie... Te nie mają pary. Jak tu wstawię trzy... No to lipa. To tak nie zadziałczy. Chociaż czekajcie, gdyby tak... O, w ten sposób... Nie, bo wtedy pomarańczowy nie ma pary. Chyba że to nie trzeba z tym. Nie, tego się nie da nie dać z fioletowym. Bo myślałem, że gdyby może... Hmm. Czekajcie, moment, wait a minute.
Jak działa to fioletowe? Tu mieliśmy trzy i usunęło trzy, dwa, ale tu są, kurde... Na siłę są tu cztery te. No i nie. No i dupa blada. Ej, no jak? Gro, come on. Zdradź mi ten swój mały sekret. Jak ty chcesz, żebym to mamać zrobił? No ten nie ma pary. Mm. Kurde. A, nie, bo tu nie... A, dobra, bo przecież tędy dam radę zejść. Hmm, jak? Ja się grzecznie pytam, jak to jest możliwe? Jak to jest zrobione? Żeby działało. Na razie to pokombinuję. To już kiedyś bardziej twórcze. Hmm. Nie. Nope. Aj, karam. A nie, to już myślałem, że to jest kolejne, ale nie. Nie, tego nie przesuniemy. Tego też nic. Czekajcie, no są cztery fioletowe, jak na złość. Eee, ale jest jed, są, są pięć pomarańczowych. Eee, eee, nie wyjdzie. Czy to zamieniło? To wywala też pomarańczowego. Okej. Czy tak to wyjdzie? Poszło. Boże, to, to było głupie. No to akurat było chyba proste. Nie było to proste. Te dwa się nawzajem wyłączyły.
Ej, no jak? Chyba że czekajcie, fioletowy może ma być z zielonym, a zielony z... Dobra. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. <coughs> Chwila, nie zrobię tego tak. Nie tak. Jak już to w ten sposób. Tak. Nie, bo tu się łączą, kurde. Tu się ciągle łączą cztery. A, i tu się już połączyły w ogóle tak bez sensu. Um, a tak? Nie, bo tych nie odetnę. Tych też nie odetnę. Gdyby tak? Nie, bo tu się łączą. Kurde. To jest powiem szczerze trudne dosyć. Chociaż gdyby to mniej więcej tak odciąć. Nie. Nie, ale jestem blisko trochę. Prawie. Tego nie odetnę, nie ma jak. Ha. Gdyby to tak. O, nie, bo tego nie odetnę, kurde. Hmm. To się nie odcina. Zawzięcie i z pasją. Ach, tu są trzy odcięte. No ale tu się łączą. Ha. Nie, bo tu nie odetnę znowu. Ja dzisiaj cały czas mam coś z odcinaniem. Nie tak ze mną jest coś. Um, nope. A co mi to da, że się tu odetnę? Nic. Hmm. Gdyby... Hmm. Nie, to znowu nie pyknie. Hmm, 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 hmm.
O! Może to było takie proste. Tu może być trochę trudniejsze. Chociaż... Nie. Hmm. Nie. Nie. Może to tak zrobić. Nie, tego wtedy też nie odetnę. Hmm. Hmm, hmm, hmm. A gdyby to... Nie. A nie, pójdzie w ten sposób. O! Taka mieszanka to już jest za dużo dla mnie chyba. Zwłaszcza to musi iść na to fioletowe. Kurde. cztery i trzy. Hmm. To musiało być tak. Muszę to jeszcze jakoś... Kurde. Nie, bo tutaj bym to musiał odciąć. Aha. Wtedy to... Aha, to mi to usuwaj tak. Tak to nie pójdzie, bo tu są cztery, tu są trzy. Nie zmieści się ten kształt. Znaczy zmieści się i będzie go nawet za dużo. W tym jest problem. Hmm. Nie, tego teraz tak nie zrobię, chociaż... O! Nie, bo musiałbym to odciąć, kurde. Um, no tak nie wyjdzie, właśnie, bo te się psują. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwie minuty. O.
O! A to przepraszam, czemu nie? Są trzy, są cztery. Chwila. No tu są trzy kratki, tu są cztery. Halo, o co chodzi? Przecież to jest dobrze. Ta gra oszukuje, cheatuje i wsz- Aha, bo to jest jeszcze i tak odcięte. Przepraszam, tak. I tak, a to też nie wyjdzie, bo to się odcina tu. Hmm. Dobra, nie wiecie co, nad tym podkombinujemy już, kurde, w następnym odcinku. Trochę żeśmy porobili takiej wciąż za mało. Wciąż nie rozwiązaliśmy zagadki kopalni, a już miałem nadzieję, że pójdziemy dalej. Dobra, w następnym odcinku to dokończymy. Ja zaraz kichnę. Albo i nie. Dokończymy tą zagadkę. Spróbujemy znaleźć rozwiązanie odpowiednie do wszystkiego, co tutaj nam zostało. Zostały chyba dwie zagadki, max trzy. I będziemy mogli pójść tam, otworzyć sobie to i pójść w jakieś inne, ciekawsze może miejsce. No dobra, na razie to tyle. Nie wiem, czy już mówiłem, że jeżeli wam się podobało, to możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję. I wiecie, co tam jeszcze innego, wiecie, o co chodzi. Ach, dobra, nieważne. Niech moc wielkiego mistrza zagadek zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.